Hej, cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Wojtek i patrzcie, kto tu wrócił. Jest Tomek.
Jestem intro.
Po intrze.
Tęskniłeś się, co?
Nie.
Wiesz co?
Znaczy, generalnie nic się nie zmieniło. Tomek pisze, będę za pół godziny. Mhm, tak. Minęła godzina, ja już mu napisałem, że do niego Tomek jest taką osobą, że jak on się umawia na konkretną godzinę albo będzie za jakiś czas, to trzeba to pomnożyć razy dwa albo nawet razy trzy.
Ale ty dupcys.
Tak to działa.
Nieprawda.
Tak to działa.
Nieprawda, miałem aktualizację Windowsa i gier, bo nie uruchomiłem komputera przez 4 tygodnie.
Tak. No, dobrze, dobrze. Dobra, słuchajcie.
Dobra, klikaj ready.
Jest Phasmo, jest nowa mapa. Ja wiem, że bardzo długo pisaliście mi odnośnie nowej mapy, ale nie chciało mi się tego samemu nagrywać, więc pójdziemy sobie z Tomeczkiem.
Czekał na mnie.
Gramy na średnim poziomie trudności, nie na tym największym. No i co, zobaczymy. Ja nie mam zielonego pojęcia, co tu jest. Daj ready. Także startujemy. A ja wam oczywiście przypominam o wpadnięciu na socialki, linki macie oczywiście w opisie, łapki, komentarze, subskrypcje, to oczywiście wszystko standardowo wiecie. I gdzie?
Na G2A.
Indeed. Wszystko się zgadza.
Indeed. Czekał na mnie z tą mapą, widzicie?
No, zwłaszcza, że jest 10 nowych duchów.
To jest przyjaźń. Ta, 40. Ty przy każdym update'cie mówisz, tyle duchów, tyle duchów, gówna, nie duchy.
No, tyle duchów, tyle duchów. O Jezu, dawno nie graliśmy, więc... Aha, no tak, przecież trzeba czekać, aż się załaduje Tomek.
Słuchaj. Uuu, ale ładne kółko.
Dobra.
Tam jest dywan. Ej, ja widzę dywan.
Bierę to, bierę to i bierę to.
Moja babcia miała taki na ścianie.
Okej. <laughs>
Ten koło u ciebie nie miała babcia na ścianie dywanu?
Nie. Dobra.
Czemu nie miała?
Ghost Motion Sensor.
Co tu się bierze?
Escape Go During House i zdjęcie ducha trzeba zrobić.
To jest latarka. To wezmę to.
Także ja nie wiem. Tutaj w ogóle na tej mapie jest podobno jakiś sekret.
A gdzie jest gadadełko? Które to było gadadełko? Nie mamy gadadełka? Jezu, tu jest, dobra.
O właśnie. Nie, no Jezu.
No jest, dobra.
Jezu, co ty dupisz, chłopie? No, dlaczego ja wyrzucam? Tak dawno nie grałem, że...
Co ty wyrzucasz?
Jak się włączało latarkę?
Prawym przyciskiem myszy.
Nie, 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 tak po prostu się włączało, jak była w ekwipunku.
L, F, G. Kuźwa, wyrzuciłem.
Ja, to jest właśnie tak się... A, pod T, boż. Ja tu absolutnie gówno widzę.
Jak pod T?
Ja mam pod T, jak nacisnę T, to mi się...
Aha, dobra, tylko nie możesz mieć jej wybranej, dobra.
Ja tu absolutnie nic. Gdzie tu jest?
Point hop. Point hop.
Point Hope.
Lip, coś to, coś tam, no. Aha, to się tak otwiera. Dobra, widzę kalosza.
Bo to jest w ogóle latarnia morska.
Ty? Aha.
Ale wiecie co, czekajcie, ja muszę chyba brightnessik podwiększyć, bo... Dam na 250, czy będzie... O, dobra. Tak musi być.
No.
Musicie mi wybaczyć, że tak pod...
Ja mam chyba ciemno.
A co to jest?
Ja to jest Ej, zamknięte.
Nie mogę tego podnieść?
Ja nie wiem w ogóle, gdzie tu są korki, gdzie tu jest cokolwiek.
Ej, tu jest klimacik.
I z tego, co się orientuję, to ta mapa ma kilka pięter. A faktycznie to są zamknięte drzwi, nie da się wejść.
No przed chwilą to właśnie powiedziałem. Ale chciałbym znaleźć korki.
No byłoby fajnie, bo by trzeba było powłączać światła.
Przepraszam. Dobra, jestem na poziomie kuchennym.
Okej.
Aha, czy to będzie każde pomieszczenie w osobnym tym, dobra.
A ja chyba... Tak, na to wychodzi, no. No i gramy na średnim, więc ten duch jeszcze chwila, tak na dobrą sprawę.
Może to schody. Czy ja... Ej! Uuu. O nie.
Czyżbyś wszedł na samą górę?
Nie, jestem w winiarni.
W czym?
No wina tu są.
Wina.
O Boże, i zegar się rusza.
Ona temu winna. Ona temu winna. No dobra, ale teraz tak, ja
Dźwięk po chodzonym szkle. Piękne.
nie widzę tutaj korków.
One pewnie będą wyżej, no bo to woda.
<laughs> A co ma piernik tu?
No gdzie elektryka koło wody? No falem, to więc to musi być wyżej.
Coś tu się... Aha, to zegar tak tyka, okej.
Też się zastanawiałem przy tym zegarze.
Tak staram się szukać też ukrytych przedmiotów, ale... Włączyłeś korki?
Nie, otworzyłem tego... Dirty Dancing, chciałem powiedzieć. Dirta, jak to się nazywa? Dirta, Boże. Darta!
Się jakoś włącza? Mam kostkę, masz aparat?
<clears throat> Nie, nie wziąłem. Ale to pewnie będą korki, prawda? O nie, druga bathroom.
To jest bilard. Bo tutaj tak jak pamiętam, ktoś mi pisał właśnie, jak mi mówił, żebyśmy zagrali tę mapę nową, to ktoś mi właśnie pisał, że tutaj są jakieś poukrywane sekrety, jakaś jest taka...
No.
Nie. Co to było?
To. Takie chodzenie to ja.
Nie, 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 nie było chodzenia takie
To nie ja i nie u mnie.
To w grze.
Kurde. No gdzie te korki?
Dobra, ja jak ty przeszukujesz tutaj, to... O, tu jest strasznie, strasznie wysoka jest ta mapa.
No. Ja już nie wiem, w którym pokoju jestem, ile mi zostało. Ty weź stąd uciekaj. Przecież to nogę skręcę.
<laughs>
Dobra, ty sobie zaszczaj do piętro wyżej.
Tak wchodzimy, wchodzimy. No ty słyszysz.
Ja jestem już prawie na samej górze.
Ale korków nie widzę. Ja w ogóle...
No to chyba gdzieś... Czekaj, to jest narzędziownia.
Wydaje mi się, że my w ogóle powinniśmy...
Tak, mam korki.
Dobra, to odpalaj.
Nie. A nie, to nie korki, sorry. Co to jest? Ja może musimy latarnię włączyć, żeby korki były.
No właśnie, wejdźmy wyżej.
A to by nie było sensu.
Co tu tak syczy?
Tu jest freezing chyba.
No ty zakręciłeś coś?
Chociaż nie, tu niekoniecznie.
O, są korki.
Tak, zakręciłem, no to włącz. Ulala.
Ty, to się rusza!
Co się rusza? No przecież w latarni jesteśmy. To <laughs> co ma się nie ruszać?
No dobra, no ale wiesz, nie spodziewałem się aż takiej animation, ty.
Okej. Ale nie widziałem żadnego ukrytego przedmiotu.
Ale razie.
Aha, i tu się nie przejdzie. Także tu się nie, tutaj jak już utkniesz, to jest koniec.
Pusz, o. Wow.
Ja
Brakuje mi opcji skakania.
sobie brightness na maksa roztegowałem, więc tutaj trochę więcej widać.
<clears throat> Teraz, czy ja znajdę drzwi? Tu są.
No dobra, to w takim razie trzeba chyba, jeżeli koreczki włączyliśmy, a to są drugie drzwi.
<clears throat> Okej.
Dwa razy widzę. No dobra, musimy zgarnąć ducha, ale musimy pozapalać te światła na...
To może ja będę chodzić z gadadełkiem, a nie z tą EMF-ką.
Chociaż tutaj mi...
Where are you? Are you here?
Tutaj jest prawie 0 stopni.
Are you here?
Dobra, ja ten termometr tu zostawię.
Are you... Are you know?
O, jest dwójeczka.
<clears throat> Where are you?
Trójeczka. Czyli on jest tutaj.
Are you here?
To nie ja włączyłem.
Gdzie jest włącznik? Czy...
No jest tutaj zdecydowanie.
Tutaj są zamknięte drzwi w ogóle.
Dobra, czekaj, temperatura. No jest prawie 0, ale zostawię. Tak, bo my tutaj będziemy musieli coś pootwierać, jeżeli dobrze pamiętam.
Tam jest przejście.
I coś trzeba znaleźć, ale nie pamiętam, jak mi tam ta osoba pisała odnośnie tego.
Where are you? Are you here? Are you... Dobra, dziękuję, mamy gadanie.
Z gadanką. Dobra. Znaczy tak, ja bym proponował w ogóle wyjść stąd.
No już tylko włączę korki, bo wyłączył.
I trzeba byłoby zgarnąć na pewno... A nie, korki są włączone. A, włączyłeś.
Włączyłem.
Trzeba byłoby na pewno... Mówię, ja nie wiem, jak to jest tutaj z tymi sekretami.
No.
Więc... Bo na pewno jest potrzebny jakiś klucz, żeby otworzyć tutaj część drzwi.
To może trzeba mu powiedzieć give me keys albo coś.
<laughs>
Give me, give me, give me. Tyry, ry, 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 ry.
Ale to jest wysoko.
Radio włączył?
To ja włączyłem.
No co mi robisz?
Nie radio, tylko gramofon.
Gramofon.
Kurde, ta mapa będzie... Powiem wam tak, ta mapa jest naprawdę bardzo taka...
Klimatyczna.
dziwna trochę. W sensie jest duża, No dobra. Aha, i nasz wanik jest tutaj, okej.
Mogę w dzwon? A, a, a.
Dobra, czyli tak, jeżeli chodzi o evidensy, mamy co? Spirit Boxa, tak?
Spirit Boxa, no.
Ale nam sanity zeżarło, trzeba wypić. O, ja wezmę tą książeczkę i wezmę może kamerę.
O Boże, a jak to się wchodziło w te ewidency?
Pod tabem, albo pod J.
A, dobra, dzięki. Dowody Spirit Box.
A jak to? Aha, tutaj nie wygląda. Dobra, to może zróbmy tak. Bo wydaje mi się, że on jest chyba na pewno tam na górze. Jak to się łączyło?
Kamerę.
A, tak się łączyło. Także ja wezmę kamerę i wezmę to.
Ja wezmę książkę.
Nie gadadełko, tylko... Jak to się nazywa?
Ja mam wpis ducha.
Ej, ale ja też wziąłem. To nie bierz, to weź coś innego.
To wezmę fioletkę, co?
O, możesz, no, bo on tam wcześniej gasił, więc... Może jest szansa, że...
Hunt był w ogóle.
To nie był hunt.
Do you want to play with me?
Mógł się po prostu pokazać.
Wlazłem.
No dobra, ale plus jest taki, że mamy ten jeden dowód, więc mówię, no raczej on będzie tam na górze chyba. Nie wydaje mi się, żeby był w innym miejscu.
Ona temu winna. O, przelka.
Ale faktycznie tutaj, słuchajcie, bez tego, jak będzie hunt i trzeba będzie wszystko zgasić, to tu jest naprawdę ciężko.
Ja wszystko, no ty sam musisz zgasić to swoje, a nie te po drodze.
No ja wiem, no ale to przecież i tak z reguły światła też gasną, jak jest hunt. Nie? Kuźwa, ale to jest pięter. Dobra, czy to jest to miejsce?
Przeszłem gramofon.
Nie, to jest... Nie, to jeszcze wyżej.
No przed latarnią, tym światełkiem.
Więc jak to ustawić, żeby... Może tak?
No, mijam pokój dziecka. Współczuję temu dzieciakowi iść do kuchni.
Freezingu raczej nie ma.
A to jeszcze wyżej było. O. Cały czas z tej strony.
Tak, cały czas właśnie. Ale jest maksymalnie dwójka.
Ja już miałem trójkę wcześniej.
Czekaj, ja tą książkę może przestawię tutaj. Write something in the book, please. Zgasił, czy to ty?
Nie, to ja.
My, łapa.
A jest, a nie mamy zdjęciarki, dobra.
5. Nie, nie mam.
Ale to wróćmy w takim razie, bo mamy dowody, to weźmy jeszcze do zdjęć, bo i tak musimy w sumie zrobić zdjęcie ducha.
O Boże.
Ale tak, nie widziałem żadnego ukrytego przedmiotu.
Ja też nie. Chyba że źle patrzę.
W sensie, no domyślam się, że ja pewnie też źle patrzę, bo to jest strasznie dużo naćkane tych wszystkich rzeczy na tych różnych piętrach.
Tak, i nie wiemy, czego szukać dokładnie.
A my też nie mamy, jakby nie patrzeć, powiedzmy, tej maksymalnych upgrade'ów broni, znaczy broni. Jakiś stateczek? Może nie, a jakbym wrzucił stateczek do wanny?
Czy będzie jakiś Mr. Egg? Mr. Egg?
No tutaj właśnie mają być takie jakieś, więc... Ale to nic nie dało.
Dobra, jestem w kitchen. O, ja...
Ach, działa dalej.
Tyś jest popieprzony. To był taki namiot?
Tak, był. O, tu można są zapałki za darmożkę.
Jak to się kucało w tej grze?
Mogę opalić w piecu?
Ej, podnieś się.
Nie, nie można tego otworzyć. Dobra, ja to radio wyłączę, bo...
Czyli tak, EMF-ki nie będzie. Może być wpis ducha, może być mroźna temperatura, orbów nie będzie i może...
No jeżeli żaden duch nie wychodzi... Znaczy mroźną raczej i tak bym skreślił, bo...
To tak ją skreślamy, bo nie może być.
Dobra.
Czyli ja żem rzekł... O, muszę wziąć Doji.
Aha, bo tu są dwa światła. Są dwa przełączniki.
Co mówiłem? Orby mogą być? Nie, orbów nie będzie, dobra. Czyli ja muszę iść Doji zanieść.
Doji, doji, doji. Dobra, ja wyszedłem.
I wezmę krucyfiks, nie wiem po co, ale mam rękę wolną.
Czyli tak, była łapka.
Tak.
Czyli to będzie ultrafiolet. Bo to mogą być trzy duchy. Phantom, Poltergeist albo Mimic.
Tak.
Czyli generalnie dotsy, writing i co?
Lecę, bo chcę.
I freezing, tak? Ale Mimic jakby był, to byłyby też orby.
O, to z czym mogę dotknąć?
No, na dziewiąteczce było.
Kuźwa. Parasol, buty podnoszę. Ale to niech się tam nie rośnie, bo ja tam wchodzę.
A dlaczego nie wypiłeś? Masz 50, masz połowę.
No dobra, no wolę zostawić.
Nie, no to lepiej, żebyś właśnie wypił.
Ze krzyżem.
Dobra, to ja wezmę aparat. Co my tu w ogóle jeszcze mamy?
Może jeszcze go zrobię. Avada Kedavra!
Motion sensor. To ja motion sensor tam jeszcze zaniosę.
Powiem tak, mapa bardzo ładna w ogóle.
Piękna.
Jest coś nowego w końcu, chociaż trochę mi się nie podoba to, że tu się wchodzi tak, kurczę, po tym.
No tak, w tej szklarni. Boże, tak jak w
Szklarni! Szklarni!
latarni.
<laughs> Dobra, mam tytuł odcinka, jesteśmy w szklarni.
A Boże, szklarnia, latarnia. Jeden ciul.
No jak jeden? <laughs> No właśnie nie.
Każdy wiedział, gdzie wchodzę.
Ktoś jakieś kiełbaski zostawił?
Ale bym zjadł taką z grilla.
Nie wiem, ja nie widzę, słuchajcie, tutaj też przeklętego przedmiotu żadnego. Domyślam się, że pewnie gdzieś jest jakoś skitrany albo coś w tym stylu.
Ja aż tak to się nie rozglądałem.
Kość widziałem na pewno. A to jakaś pozytywka jest. Cygara? A, to cygara, nie pozytywka. A, gdzie była ta kość?
Dobra, nie wiem, czy będzie coś tak widać.
Wyżej?
Zobacz, to Doji widać.
Tomek, ja jestem już w środku. To jak ci Doji sprawdzę?
Chyba mi przeleciał.
Bardzo dużo rzeczy, bardzo dużo takich pierdółek tutaj jest. Ale tak, domyślam się, że zapewne jak w przypadku większości map są jakieś spoty, w których te przedmioty się jakby respią, pokazują, więc może źle nie będzie, jak się nauczymy.
Respią.
Ale mapka, kurde, taka nawet.
Ten pokój dziecięcy sobie jeszcze sprawdzam, bo ja w nim nie byłem. To jest jakiś stateczek.
Tu, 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 tu.
Oczywiście go trzeba do kibla wpuścić. Przepraszam. Co to jest tu?
Dalej nie widzę przedmiotów. Tylko że te przedmioty, jeżeli są duże mapy generalnie, to te przedmioty powinny być blisko. W sensie blisko
Ten twoją łapę.
wejścia.
Rzucam statek. Aha, też to zrobiłeś.
Ja już wrzuciłem tam do wanny.
No też to zrobiłem.
Ale nie wiem, czy czasem nie... Bo te statki w ogóle... A, to jest pozytywka, Tomek.
A.
To jednak jest w tym pokoju, w tej sypialni.
Ale zgasło światło.
Tak, właśnie widzę.
Jakby kręglą.
To jest tutaj, czy to... Nie, to jeszcze wyżej było. To wyżej były te korki, tak?
No. Rzucam kulami do dziurki.
Nie. Teraz są włączone korki.
No dobra.
Okej.
Dobra, stawiam motion sensor. Pod warunkiem, że pamiętam, jak to się robi. O. Tomeczku, mój drogi, jest wpis ducha.
Tak?
Wychodzimy. Mhm.
Pisanie ducha, czyli poltergeist. Aha, tu nie ma tego. Egzorcyzmu.
<laughs> Nie, to nie ta gra. No dobra, kurczę, powiem tak. Ta mapa jest ładna, fajna. Nie podoba mi się trochę to, jaka ilość schodów tu jest i pięter. Ale myślę, że na dłuższą metę, chociaż na to my i tak, słuchajcie, gramy na średnim poziomie. To nie jest ten zawsze, na którym z reguły gramy.
Dlatego wychodzę. Tu są jeszcze trzy łódki.
Także... No i zastanawiają mnie też bardzo te takie, na przykład te pozamykane drzwi i to wszystko, ale to, jak już mówiłem wcześniej, jest to do ogarnięcia. Jest to do ogarnięcia.
To ty tam ruszałeś? Myślę, że to on tam przyszedł.
O, świetnie. Dobra, co ty tam dzwonisz?
Walę dzwonkiem.
No dobra, ale się udało. Co prawda nie zrobiliśmy tych zadań opcjonalnych, ale to mówię, pierwsze spotkanie z mapą to lepiej ją po prostu sobie zobaczyć. A, pokazał się. Bo Hunta nie było, ale się pokazał. W sumie można by zaczekać na ten motion sensor, kurczę.
Można byłoby. No ja wypiłem, to jeszcze mam psychę.
Tylko pytanie, czy on tam jest na górze. Znaczy nie, no raczej jest, bo tam się wpisał. Aczkolwiek motion sensor nie zatrybiło. No właśnie, to jest bardzo dużo pięter.
Boże, myśmy tu mieli przecież zaznaczone, gdzie są korki.
No tak, ale to i tak jak wiesz, wchodziliśmy, to i tak by trzeba było do nich dojść prędzej czy później.
No wiem. I know.
Ale dobra, nie jest źle. Dobra, słuchajcie, to ja myślę, że nie będziemy przedłużać, czyli były... Writing był, czyli to jest Poltergeist, dobra.
Poltergeist, tak.
Czyli mamy Poltergeista, myślę, że nie będziemy już czekać tutaj na ten motion sensor. O, ruszył tam czymś, coś podskoczyło. Także nie jest źle. Ale myślę, że jeszcze będziemy na tą mapę jak najbardziej wchodzić. Jeżeli ktoś... O właśnie, jeżeli jesteście tutaj dajcie nam znać odnośnie tych sekretów, jak ewentualnie coś powinniśmy odpalić, to myślę, że po prostu spróbujemy i zrobimy następnym razem. Patrz, jak on tam rzuca cały czas. On rzuca, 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 ale w motion sensor
Nie rzucaj.
nie przechodzi.
Nie wchodzi.
Dobra, odjeżdżamy, nie przedłużamy.
Odjeżdżaj. Prawie mi się wypalił, patrz.
Także mówię, mapka bardzo fajna, podoba mi się.
Mi też.
Tylko tylko że przerażają mnie trochę właśnie te schody.
Jest bardzo ładnie zrobiona.
W sensie takie dużo łażenia, mało z tych.
Ale ze szkoły też musisz dużo uciekać, z więzienia.
Ale nie masz tak, że masz takie małe pomieszczenia. Bo tutaj, chociaż z tego co jak patrzyłem po tych pomieszczeniach, to ja tam w kilku widziałem takie dosyć fajne miejsca, w których można byłoby się schować.
No nie.
Także teoretycznie źle nie jest. Jak to wyjdzie, to się okaże. Ja muszę w ogóle pograć trochę też.
645 dostałem w końcu latarkę.
Ja właśnie muszę trochę pograć to Phasmo, bo <laughs> mój poziom 28, a ty 18, to jednak swoje.
O, poziom nie zadowala.
O Jezu, jak to jasno.
Można aż 10 więcej.
No.
I jak do tego doszło?
Nie wiem.
Nie.
Dobra, może dam sobie 150? O, dobra, myślę, że tak będzie lepiej na przyszłe nagrania. Także dobra, słuchajcie, my wam za dzisiejszy odcinek dziękujemy. Mamy nadzieję, że wam się podobało. Dajcie nam znać, jak to jest z tymi ukrytymi rzeczami. To myślę, że w następnym odcinku coś się zmajstruje i ogarnie. A za dzisiaj wam dziękujemy, był z nami Tomek.
Byłem.
Także co, trzymajcie się, cześć i pa pa!
Pa, pa.